Szanowni Państwo, chciałbym przedstawić podsumowanie tych ostatnich 24 godzin. Co prawda w tym momencie świeci słońce, ale nad Chorzowem, jak i nad większością województwa śląskiego i nie tylko, tutaj południowych części Polski przeszły ulewne deszcze, które spowodowały dosyć sporo zniszczeń. Służby cały czas pracują na terenie Chorzowa. Na moje polecenie wyjechały zamiatarki zadysponowane przez Miejski Zarząd Ulic i Mostów. Dodatkowo zarząd zadysponował pracowników, którzy również ręcznie zamiatają ulice z liści i szlamu, który nadal na ulicach zalega. Rano odbyłem ze służbami takie spotkanie podsumowujące te ostatnie 24 godziny. Mieliśmy sporo interwencji. 61 interwencji wpłynęło do Miejskiego Centrum Zarządzania Kryzysowego. 47 razy interweniowała Straż Pożarna. Dodatkowo tutaj pracownicy z wodociągów interweniowali dwudziestokrotnie, pomagali również strażakom przy ładowaniu worków z piaskiem. Komenda Miejska Policji miała 12 zgłoszeń, dodatkowo Straż Miejska 21 zgłoszeń. Przy okazji też zadysponowaliśmy pracowników firmy ADM Service, gdzie między godziną 13 a 17 w tym takim newralgicznym momencie dodatkowe siły zostały puszczone w miasto. Bardzo, bardzo chciałbym podziękować wszystkim służbom, ale i mieszkańcom za to, że odpowiedzieli na mój apel, szeroko udostępniany, również komentowany. Natomiast dzięki temu był po prostu na tyle dostępny publicznie i ludzie przyjęli sobie do serca to, że o miasto powinniśmy dbać jak o własny dom. Naprawdę z tego serca bardzo serdecznie dziękuję i wiem, że nie wszyscy wierzą w alerty RCB, natomiast proszę rzeczywiście stosować się do tych alertów, ponieważ one mogą uchronić miasto przed zalaniami. Bądźmy w stałym kontakcie na profilu miasta, na profilu moim, na Facebooku. Będziemy na bieżąco przekazywali informacje z tego, co dzieje się w Chorzowie. Pozdrawiam serdecznie, pozostańcie bezpieczni.